Choroby układu krążenia atakują serce i otaczające je naczynia krwionośne i mogą objawiać się na przykład nadciśnieniem tętniczym, chorobą wieńcową, chorobą serca i udaru. Choroby układu krążenia są główną przyczyną śmiertelności wśród ludzi. Nasze zachowanie i styl życia mają bardzo duży wpływ na zdrowe serce. Palenie tytoniu, picie alkoholu, stres psychospołeczny, zażywanie dużo leków chemicznych i wiele innych szkodliwych czynników doprowadza do chorób układu krążenia. Proszę Państwa, aby żyć zdrowo, należy stosować odpowiednią dietę, uskuteczniać spacery i codziennie zażywać suplement Cardiac Smart. Co daje Cardiac Smart? E, obniża cholesterol, obniża trójglicerydy, reguluje ciśnienie, polecany jest szczególnie dla osób z podwyższonym ciśnieniem, poprawia pracę serca, rozrzedza krew, wzmacnia ściany żył, udrażnia żyły, likwiduje kurcze w rękach, nogach, eliminuje uczucie ciężkości, ucisku w klatce piersiowej, poprawia oddychanie, jest niezbędny przy astmie, alergii, rozedmie płuc, organizm jest lepiej natleniony. Cardiac Smart pomaga w odtruwaniu wątroby i całego organizmu z toksycznych produktów przemiany materii. Cardiac Smart dostarcza energii niezbędnej do pracy mięśni. Co zyskasz zażywając Cardiac Smart? Cardiac Smart jest w stu procentach lekiem naturalnym, organicznym i nie ma żadnych działań ubocznych. Gdy go zażywasz, to zapobiegasz zawałowi mięśnia sercowego, oczyścisz swoje żyły, serce nabierze siły, wzmocnisz mięsień sercowy. Nie będziesz chorował na miażdżycę. Poprawisz wzrok, widzenie stanie się przejrzyste i wyraźne. Cardiac Smart obniża ciśnienie krwi, stabilizuje rytm serca oraz zapobiega powstawaniu skrzepów. Chroni komórki przed niedoborem tlenku azotu. Zażywając Cardiac Smart zapobiegasz udarom mózgu. Przy podwyższonym cukrze poprawisz krążenie, które jest upośledzone. Zażywając Cardiac Smart zyskasz lepsze krążenie w mózgu. Cardiac Smart wspomaga procesy nerwowe w mózgu, dostarcza substancji budulcowych do regeneracji kory mózgowej. Cardiac Smart przyspiesza regenerację układu nerwowego w stanach stresu i wyczerpania nerwowego, czyli odbudowuje komórki mózgowe. Cardiac Smart jest gwarancją na bezpieczne i długie życie. Informuję Państwa, że u mnie w aptece można wykonać nieinwazyjne badanie pomiaru nasycenia tlenem hemoglobiny tętniczej. To jest kontrola nasycenia tlenem naszego organizmu. Badanie to mówi nam, w jakim stanie jest nasze serce, organy wewnętrzne, mózg, naczynia wieńcowe, naczynia żylne oraz płuca i oskrzela.
Badanie to jest wykonywane aparatem, który daje informacje na temat podstawowych funkcji życiowych człowieka. Aparat jednocześnie mierzy puls, wysycenie tlenu oraz wykonuje E K G, czyli pokazuje zapis pracy serca. Jest to urządzenie elektroniczne, jest głównie wykorzystywane do monitorowania kondycji pacjenta. Badanie to szczególnie polecam osobom z przewlekłą chorobą płuc, oskrzeli, astmy, różnego rodzaju śródmiąższowe choroby płuc, osoby z niewydolnością naczyniowo-żylną, po o, bypassach, z nadciśnieniem tętniczym, e, wszelkiego rodzaju chorobami serca, miażdżycą oraz zawrotami głowy. Badanie można wykonać w każdej chwili, bez wcześniejszych zapisów. Zapraszam serdecznie do moich aptek.